Przymierzamy się do zwiedzania Stari Bar. Stary Bar jest to, jak to było, Jacku, w którym wieku ty czytałeś?
Nie wiem, widziałem tylko ogromny korek w drodze powrotnej.
Tak, i to nas przeraża.
30 km korku.
Korku, no to już nam się odechciewa zwiedzania. <laughs> Ale jak czytałeś, mówimy teraz o Starym Barze, to było przez Turków zniesione, tak?
Tak.
Ja mówiłam w XII wieku, a ty mówiłeś w którym? W XV, w XIV.
W 14.
To nie będę się kłócić, może źle spojrzałam. Zostało to zniszczone przez trzęsienie ziemi. W tej chwili Czarnogórzanie no, z mozołem ponoć mają odbudowywać. Jest tu tylko parę odbudowanych, reszta ponoć gruzowisko, ale zobaczymy. Bo widzieliśmy w pewnym teledysku piosenki akwedukt, tak?
Tak.
I zamek, i to nas zaintrygowało i chcemy to zobaczyć, czy to naprawdę tak wygląda jak na tym teledysku. I na razie, no zobaczymy. Trochę jesteśmy właśnie zniesmaczeni tym korkiem, który widzieliśmy. Od miejscowości do miejscowości. W jednej miejscowości, jak w Chorwacji w Omiszu, tu też policja kierowała ruchem. Myśmy się śmieli, bo staliśmy trochę w korku, że jak w Omiszu, jak policja kieruje, to korek się robi, ale w drugą stronę patrzyliśmy, byliśmy przerażeni jesteśmy, bo do samego baru jest, nie? Cały bar jest zakorkowany przez policję <laughs> w tamtej miejscowości. Dobrze, chyba idziemy zwiedzać.
Tak więc idziemy zwiedzać.
Jesteśmy po raz kolejny na dziedzińcu Starego Baru. Przed chwilą kręcimy tu sceny do teledysku na tle akweduktu. Teraz tutaj na tle jakiej przepaści, której ja się trochę boję. Ciepło jest. Mój mąż wymyślił jeszcze w Polsce teledysk, że zrobi iż...
Tak, na 35. rocznicę.
A, tak, to ma być, no i wyszukuje miejsca i takie najbardziej ekstremalne prawie, że... <laughs> Także mamy czas, spokojnie, będziemy kręcić dalej.
Dobrze.
I miejmy nadzieję, że w tym czasie korek się rozładuje i ładnie wrócimy do domu, się wykąpiemy w morzu. <laughs> Dobrze.
No co mamy innego do roboty?
No tak. Tylko schowasz baterię, to już wszystko, tak?
Dobrze.
A czy ty coś chcesz powiedzieć?
Już powiedziałeś wszystko.
Dobrze, nie, powiedziałam wszystko, to mówię ja, Jacek.